Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z nietypowym tematem, nie bezpośrednio związany z książkami, ale z analizy mojego kanału wynika, że bardzo często wiele osób wyszukuje na moim kanale takie zagadnienia, jak handlować na targu staroci, czym handlować na targu staroci. Postaram się pokrótce odpowiedzieć na to pytanie. Na targach staroci, na różnego rodzaju jarmarkach handluję od około 4 lat, chociaż zawodowo antykwariatem zajmuję się ponad 10 lat. Targi staroci zyskały swoją popularność w Polsce parę lat temu. Za granicą taka forma sprzedaży jest popularna już od kilkudziesięciu lat. Na szczęście ta moda przyszła również do nas. Może zacznę od tego, jak zacząć. Najprostszym sposobem jest to, aby po prostu pójść na swój strych albo na strych do babci, do piwnicy i poszukać rzeczy, które nadają się na sprzedaż. Przy selekcji nie sugerujcie się tym, co Wam się podoba, tylko sugerujcie się tym, co potencjalnemu klientowi może się spodobać. Ze swojego doświadczenia wiem, że ludzie kupują po prostu bardzo różne rzeczy, których ja na pewno bym nawet nie dotknęła ręką. Kupują na przykład stare, dziurawe kanki, po prostu na ozdobę do ogródka, na kwiatki. Kupują stare buty 30-40-letnie, stare płaszcze, garnki stare, no oczywiście kupują porcelanę i tak dalej, i tak dalej. Mogłabym wymienić tutaj w nieskończoność. Dlatego podstawowa zasada, ze strychu bierzemy prawie wszystkie rzeczy. Ważna jest też taka kwestia, aby towar był bardzo urozmaicony i w miarę możliwości, aby tego towaru było dużo. Z własnego doświadczenia i z doświadczenia kolegów wiem, że osoba, która ma bardzo mało towaru, mały stragan, no takie osoby, potencjalni klienci nie zatrzymują się przy takim straganie. Jeżeli jest dużo towaru, no to klient zawiesi oko a to na tym, a to na tym. I jest większa szansa, że coś się sprzeda. Ja na targi staroci zabieram cały samochód towaru. Wchodzi tam około 400 książek. Dodatkowo zabieram jakieś tam starocie, czyli nie wiem, porcelanę, jeden duży obraz i tak dalej. To, co <laughs> dam radę upchać. Druga kwestia jest taka, aby na targ przyjechać jak najwcześniej się da. Ja handluję zazwyczaj na targu w Wodzisławiu albo w Chałupkach, ale wiem, że na targu w Bytomiu, który jest jednym z najstarszych targów staroci w Polsce, ludzie przyjeżdżają już w czwartek. Czyli tak naprawdę między handlowcami odbywa się targ już od czwartku, a dla klientów zostaje już towar drogi, bardzo drogi lub taki, którym handlowcy nie byli zainteresowani. Czyli po prostu przyjeżdżamy bardzo wcześnie. Ja na targ w Wodzisławiu przyjeżdżam około 4-5 rano. Szykuję sobie miejsce, zajmuję sobie miejsce. W zależności od pogody czekam na wyładowanie towaru. Niekiedy mgła uniemożliwia szybkie rozpoczęcie ekspozycji towaru, ponieważ mgła, wilgotność powietrza spowodowałaby, że książki byłyby zamoczone. Więc jest to doskonały czas, aby razem z kubkiem kawy zacząć przechodzić się po prostu targu. Każdy handlowiec tak robi. Kupujemy towar od handlowca, najlepszy, najświeższy i zazwyczaj takie osoby są bardzo skłonne, wiem to sama po sobie, do dużych targów. Zatem kupujemy atrakcyjny towar w atrakcyjnej cenie, który możemy dalej odsprzedać. Kolejną zasadą jest to, aby starać się kupować nie u handlowca, tylko po prostu u osoby, która przyjeżdża raz na jakiś czas z towarem. Wtedy jest największe prawdopodobieństwo, że osoba po prostu nie wie, co sprzedaje i niekiedy rarytasy można kupić za grosze. Albo coś, co inni handlowcy nie chcą kupować. Ja na przykład kupuję bardzo często porcelit z Mirostowic. Nie wiem dlaczego, ale handlowcy nie chcą tego kupować, nie chcą tego kupować, sprzedają za grosze, klienci też tego nie chcą kupować, a ja bardzo chętnie kupuję, bo przez internet Mirostowice, możecie sobie sami sprawdzić nawet, schodzi za wysokie ceny. Oczywiście nie każdy eksponat z Mirostowic, ale serwis do herbaty, do kawy Wazony albo świeczniki, które są bardzo poszukiwane, schodzą za naprawdę wysokie ceny. U mnie już kupowali kolekcjonerzy z Warszawy. Zdarzyło się tak parę razy. Kolejną kwestią jest to, aby dobrze wyeksponować towar. Z mojego doświadczenia wynika również, że klienci, jeżeli handlujesz książkami na przykład, że klienci lubią towar, książki, który jest wyłożony w dwóch rzędach wzdłuż, czyli jak najbardziej wzdłuż, o ile jest taka możliwość, rozkładamy się i dajemy książki w dwóch rzędach. Nie robimy tak, że na kupę te książki i niech sobie każdy grzebie. Każda książka musi być wyeksponowana, aby zachęcała swoim tytułem do wzięcia przez klienta do ręki. Jeżeli klient weźmie już towar do ręki, no to znaczy, że już jest zainteresowany. Można zacząć z nim pogadankę o książce, zachęcić do zakupu i wtedy szanse bardzo dużo rosną, żeby klient to zakupił. No, kolejną kwestią jest to, aby mieć wiedzę. Jak już wiadomo, od dawien dawna wiedza ubogaca człowieka. I tutaj słowa nie są puste w tym przypadku. Trzeba wiedzieć, co kupować. Tak jak wcześniej powiedziałam, wielu ludzi nie wie, co sprzedaje. Nie wie, jakie ma rarytasy, nie wie, jakie są obecnie trendy na rynku antykwarycznym, czego ludzie poszukują. Teraz wiemy na przykład, że trendem jest to, aby kupować, sprzedawać rzeczy tak zwane z PRL-u, czyli design lat 60., 70., 80. i trochę wcześniej. Ludzie już przyjedli się towarem tak zwanym przedwojennym. Bardzo, bardzo słabo już schodzą rzeczy. Jest tego już naprawdę, rynek już jest naprawdę tym towarem zalany. A rzeczy z PRL-u jest dosyć mało, bo każdy wyrzucał taki towar. I mało rzeczy się uchowało i jest to bardzo poszukiwany towar. Aby pozyskać wiedzę, Należy zasięgnąć do lektury. Ja polecam Wam na początek lata 60. Sztuka użytkowa. Jest to przewodnik dla kolekcjonerów autorki Joanny Hibner-Wojciechowskiej. Wspaniała pozycja. Jest to Biblia dla kolekcjonera, który chce zacząć poważnie kolekcjonować, kupować i sprzedawać. Format A4, stron 406. Ilustracje oczywiście kolorowe. Na końcu może zrobię parę przebitek, będzie to lepiej widać, ale chciałam Wam pokazać na przykład, o, tu jest taki katalog, jakie figurki kupować. Autorka podaje też przykładowe, orientacyjne ceny towarów. Pokazuje nam też, co w przyszłości ewentualnie może być w cenie. Przekrój tematyczny jest tutaj przeogromny. Może ze wstępu powiem. No jest tutaj oczywiście Europa wymieniona, Niemcy, Włochy, Skandynawia, Francja, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone i Japonia, czyli najważniejsze rynki. Ale mamy tutaj takie działy: oświetlenie, ceramika, szkło, Polska, uroki realnego socjalizmu, ceramika, szkło, tkanina i waria, czyli plakat, obwoluty płyt. Nie wiem, czy wiecie, ale możecie zacząć kolekcjonowanie płyt winylowych, ale nie ze względu na płytę winylową, tylko ze względu na jej okładkę. Wielu ekspertów przewiduje, że za kilka lat okładki płyt będą bardzo wysoko stały. Mamy tutaj też ilustrację książkową, projekty scenografii, fotografia reportażowa, biżuteria, moda, wzornictwo przemysłowe i konserwacja. Kolejną książką, która umożliwi nam ubogacić swoją wiedzę, jest książka Polski New Look, ceramika użytkowa lat 50. i 60. Barbary Banaś. Ja kupiłam sobie tę książkę bezpośrednio od autorki. Mam tutaj, nie wiem czy widać, autograf. I książka również bogato ilustrowana, bardzo, bardzo bogato ilustrowana. Pokazuje nam cały polski New Look, całą ceramikę lat 50. i 60.
Jest to pozycja, którą każdy miłośnik designu, kolekcjoner ceramiki powinien przeczytać i mieć oczywiście. Pokażę Wam tutaj. O, na przykład taki zestaw. Widzimy taki zestaw na targu, kupujemy i albo odsprzedajemy dalej z zyskiem, albo zostawiamy sobie do kolekcji. Pokażę Wam jeszcze. O. Każdy pamięta z nas takie ryby. Ale chciałam Wam pokazać figurki. O, ale jeszcze może tutaj z Włocławka. Bardzo często widziałam parę lat temu. W ogóle nie kupowałam tego. Niestety. A jest to teraz w cenie. O, tutaj taki serwis. Wszystko jest dokładnie opisane, włącznie z autorem, z projektantem serwisu danego lub danej figurki. O. I tutaj urocze figurki, które są bardzo drogie. Miałam taką jedną figurkę niedawno i sprzedała się za bodajże 250 zł. Kto do antykwariatu przychodził, oczywiście wyśmiewał, że oszalałam z ceną, że no taka mała figurka z PRL-u, mieli tego na pęczki, a ja sprzedaję taką malutką figurkę za 250 zł. Oczywiście na Allegro bardzo szybko zeszła. Kolejną pozycją, <clears throat> już kiedyś Wam pokazywałam, są antykwaryczne polowania. Jerzy Tomaszewski. Tutaj książka pokazuje nam zagadnienia związane ze srebrem, platerami, miedzią, mosiądzem, brązy i żeliwa. Również są na przykład punce pokazane. Autor podpowiada nam również, jak kupować. Więc jest to kolejna książka, którą należy mieć.
I jeszcze może parę zdań. Nie należy, znaczy oczywiście to jest sprawa wyłącznie indywidualna, ta kwestia należy do Was, ale z doświadczenia wiem, że jest bardzo duża konkurencja, ogromna konkurencja jest na targach staroci. Przyjeżdża mnóstwo sprzedawców, tak jak mówiłam, ja wyjeżdżam o 4 rano, przyjeżdżam i jestem jedną z ostatnich. Wiele osób nocuje 1-2 dni wcześniej, aby zająć jak najlepsze miejsce. Duża konkurencja powoduje to, że obniża się ceny, tak? Jeżeli zobaczycie, wycenicie sobie wcześniej przez internet towar, zobaczycie na Allegro, że schodzi ten towar tak i tak, to miejcie taki margines, aby zejść z ceny. Nie należy upierać się przy tej cenie, bo de facto towar jest warty tyle, ile klient jest w stanie za niego zapłacić. Ale klienci również są cwani. Myślą, że wielu sprzedawców nie zna się na tym, co sprzedaje. Bardzo często tak mam. Przychodzą, podważają towar, tak, jego cenę podważają, jego wartość wizualną, doszukują się jakichś uszczerbek, a że tego towaru jest mnóstwo, a to to, a to tamto. I chcą, aby klient, sprzedawca im obniżył cenę. Wtedy takim klientom oczywiście ja nie obniżam. Nie lubię cwaniaków i wtedy czekam na kolejnego klienta. Ale jeżeli klient jest bardzo sympatyczny, no to wtedy oczywiście negocjacje jak najbardziej wchodzą w grę. Więc nie należy sztywno trzymać się cen. Lepiej towar sprzedawać za mniejszą cenę, ale żeby była rotacja, żeby uzyskane pieniądze można było przeznaczyć na zakup kolejnego towaru. Jeść po prostu dużo, ale małą łyżką. Jeżeli będziecie mieli jakieś do mnie pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. Nie wiem, czego oczekujecie po takim temacie, bo ja wiem już, co i jak w trawie piszczy, a może osoba, która jeszcze nigdy nie stała na targach staroci, ma jakieś do mnie pytanie, chętnie odpowiem. Możecie pisać w komentarzach. To by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie. Trzymajcie się. Do widzenia.